Dzień dobry wszystkim.
Good morning, everybody. Um, Doctor David Cartland here.
Tu doktor David Cartland.
Um, I'm just speaking to you to introduce a meeting that we um, presented to um, a few members of the Doctor Cartland dot com subscribers group, um, and it was sponsored by a brilliant organisation, the People's Health Alliance.
Przedstawiamy spotkanie, które zaprezentowaliśmy kilku członkom grupy subskrybentów d r cartland kropka com i było sponsorowane przez organizację People's Health Alliance. Było ono poświęcone tematowi CHEMTRAILS, który, jak wiem z rozmów, które odbyłem, jest bardzo dzielącym obszarem nawet w społeczności przebudzonych, z braku lepszego wyrażenia.
Um, and it was on the subject of uh, chemtrails, which, as I know from conversations that I've had, is a very divisive area, even within the um, awake community, for want of a better phrase. Um, but we were lucky to have um, somebody who had worked within the industry willing to discuss this in a bit more detail with us and to go into a few more um, the nitty-gritty of the subject, really, as to, to what, what's happening above our heads in the sky and who's perpetrating it.
Mieliśmy szczęście, że ktoś, kto pracował w branży, chciał omówić to z nami nieco bardziej szczegółowo i przejść do kilku innych tematów odnośnie tego, co dzieje się nad naszymi głowami na niebie i kto to popełnia.
So Um, with no further ado, I'd like to introduce our guest.
Tak więc, bez dalszych ceregieli, chciałbym przedstawić naszego gościa.
Um, just to warn you, we've um, instituted some voice-changing technology and we covered um, this wonderful pilot's face um, for his own protection, as I'm sure you'll understand why.
Ostrzegam tylko, że wprowadziliśmy technologię zmiany głosu i zakryliśmy twarz tego wspaniałego pilota dla jego własnej ochrony i jestem pewien, że zrozumiecie dlaczego.
Um, and um, just to tell you a little bit about his C V briefly and anonymously, he has been a G, um, pilot now for thirty-three years, um, with a very varied career, has flown every kind of airliner, um, and been there and done it all.
Żeby opowiedzieć trochę o jego C V, krótko i anonimowo. Jest pilotem od trzydziestu trzech lat, z bardzo zróżnicowaną karierą, ponieważ latał każdym rodzajem samolotu. Był tam i robił to wszystko.
So we're very privileged to introduce to you this particular captain.
Mamy więc zaszczyt przedstawić Państwu tego konkretnego kapitana.
Um, I will hand you over to him now.
Przekażę go teraz w Państwa ręce.
Enjoy.
Miłego oglądania.
Very much, Phil. Thank you.